Dzień doberek, dzisiaj lecimy ze teścikiem w pięknym miejscu petard H1 Achtung od Pol-Expance, 30 sztuk, 27 gram prochu NEC, czyli to wychodzi jakoś 0,9 z haczkiem na jedną sztukę. Także nie jest to jakoś wybitnie dużo, ale petardy są bardzo malutkie, więc lecimy. No. Cena około 10, od 10 do 13 zł. Zobaczymy, czy te petardki są warte takiej kwoty, jak z jakością, mocą i tak dalej. O, spadły mi.
Przełożę sobie tutaj ręki.
Dobra, teraz lecimy z H1. Jednak policzyłem szybko w głowie i wychodzi, że mają 0,9 grama prochu NEC na sztukę.
Fajne.
No to już widzicie, to jest dobre 0,90. Przed chwilą testowaliśmy te 4 od Vivy, a moc jest tutaj dwa razy większa. Bardzo głęboko wsypana petarda w orzew.
Włożona petarda H1 do... No. Kozak.
Kozak, ty! W tak głębokim piasku i ten.
Taka dziurka, no patrzcie.
No bardzo dobrze, bardzo.
Fajne. Jak na taką malutką petardkę. Teścik na trawie. H1.
I z dużej odległości też bardzo fajnie to wyszło.
Wow!
Pisk w uszach tradycyjnie musi być.
Dokładnie. No.
I krater dwa razy większy co najmniej od
Świetne są.
te czwórek od Vivy.
H1 w styropianie, zobaczymy moc destrukcji.
W porównaniu tak do innych petard jak rozwalają. Powinno być na strzępy i daleko się odsuwam, żeby mnie znowu nie ogłuszyła.
No.
Kurde.
Jest moc.
Jest moc, zdecydowanie. Teraz jeszcze raz w piasku, tylko trochę takiej innej faktury. Zobaczymy, jak rozwalą sobie. Ale ładny wybuch, nie? Jak na filmach jakiś bomba czy coś w ziemi. I krater bardzo fajny.
Jest. Jest konkrecik. Tutaj był jakiś taki mały. Aha.
O.
Noż. <laughs> Dobra, dobra, okej.
No to nagrywaj tam, nie tu.
Także. Lecimy z luźnym strzelaniem, achtung H1 Pol-Expance.
Dokładnie.
Także. Lecą. Eleganckie są.
To leci daleko.
Ło, ta była naprawdę solidna. Masz jeszcze?
Out. Szybko rzucający.
No i elegancko.
Trochę źle się przygotowałem.
Świetne.
Dobra, jeszcze jedną rzecz dodając do wszystkich testów, jakie będą z tego miejsca i ogólnie nagrywane, to wielkie podziękowania dla sklepu Pirofan. Zapraszam serdecznie, możecie wbić, zobaczyć, co ciekawego mają, bo to praktycznie cała pirotechnika była właśnie przez nich dostarczona i razem odpalana, strzelana i tak dalej. Także dziękujemy serdecznie za mega miłą wizytę i jeszcze raz przeserdecznie zapraszam, żeby zwizytować ich stronę internetową, sklepy i tak dalej. No.